Czytam książki. Witajcie w czytaniu książek. Moi drodzy, mam dzisiaj w ręku książkę dziwną, jednocześnie trochę śmieszną i książkę, którą jednocześnie bardzo lubię. Książka Davida Hawkinsa. No, mam teraz taką przestrzeń dla Hawkinsa. Książka, która w zasadzie nie ma rozdziałów i można do niej podejść w dowolny sposób, czyli otworzyć na jakiejś stronie i przeczytać. Dlatego, że książka składa się z sentencji dłuższych albo krótszych i cała opisuje nasze ego, nasze prawdziwe ja i stosunek do ego. Właściwie na każdej takiej stronie znajdziecie informację o tym, czymżeż to ego jest, co tylko nie otworzycie. Jest też słowniczek i ja zacznę od słowniczka, a potem przeczytam wam wybrane sentencje na temat ego. Książka, która może być podręcznikiem, inspiracją, ciekawostką, a jednocześnie bardzo, bardzo pożyteczną. Ma trzy części, nie ma rozdziałów, ale ma części. W pierwszej części, która jest zatytułowana Natura jaźni, mówi o ego, umysłu. Część druga to wyrzeczenie się jaźni, a część trzecia boskość jaźni. Ale ja rozpocznę od słowniczka, ponieważ słowniczek mówi nam, czym są podstawowe pojęcia, o których my czasem tak bardzo dużo mówimy, a nie bardzo wiadomo, czym one są. Świadomość. Świadomość jest nieograniczonym, wszechobecnym, uniwersalnym polem energetycznym, falą nośną i rezerwuarem wszelkich dostępnych we wszechświecie informacji. A co ważniejsze, jest samą esencją i substratem zdolności poznawania lub doświadczania, postrzegania bądź bycia świadkiem. Co jeszcze istotniejsze, świadomość to nie dająca się zredukować pierwotna jakość wszelkiego istnienia. Bezkształtne, niewidzialne pole energii o nieskończonym wymiarze i nieograniczonym potencjale, niezależne od czasu, przestrzeni czy miejsca, a jednocześnie wszechogarniające i zawsze obecne.
Świadomość jest bezosobową jakością boskości wyrażoną jako zdolność postrzegania. Jest niedualistyczna i nielinearna. Jest niczym nieskończona przestrzeń, która posiada zdolność postrzegania i jest jakością boskiej esencji. No, taka definicja świadomości. Tu jest więcej zdefiniowanych określeń, pojęć, ale ja przeczytam tylko niektóre z nich. Dualność. Świat formy cechuje pozorne rozdzielenie obiektów, co znajduje odzwierciedlenie w dychotomii pojęć takich jak to i tamto, albo tu i tam, czy wtedy i teraz, albo twoje, moje. Ta ograniczająca percepcja to wytwór zmysłów z powodu ograniczenia, które wpisane jest w niezmienny punkt widzenia. Ciekawe, co nie? A przeczytam jeszcze może jeden albo dwa. Okej. Ego. No właśnie, skoro książka o ego, to zdefiniujmy. Ego, czyli jaźń przez małe j. Ego jest urojonym wykonawcą, odpowiedzialnym za myśli i działania. Istnieje głębokie przekonanie, że jego obecność jest konieczna i stanowi podstawę przetrwania. A to dlatego, że podstawową cechą ego jest percepcja i w związku z tym podlega ono ograniczeniom paradygmatu domniemanej przyczynowości. Skomplikowane. Ego można określić mianem głównego ośrodka przetwarzania i planowania, scalającego, wykonawczego, strategicznego i taktycznego centrum, które koordynuje, nadąża, sortuje, przechowuje oraz odzyskuje. Można o nim myśleć jako o zestawie głęboko zakorzenionych nawyków myślowych, które są efektem bycia wciąganym przez niewidzialne pole energetyczne, które dominują w ludzkiej świadomości. Są one utrwalane przez powtarzanie i tak zwany konsensus społeczny. Źródłem dalszego utrwalania jest sam język. Ubieranie myśli w słowa jest formą programowania siebie. Korzystanie z zaimka ja jako podmiotu, a tym samym domniemanej przyczyny wszelkich działań, jest najpoważniejszym błędem i automatycznie tworzy dualistyczny podział na podmiot i przedmiot. Innymi słowy, ego to zbiór programów, w których rozum działa za pośrednictwem złożonej, wielowarstwowej serii algorytmów.
gdzie myśl podąża za pewnymi schematami podejmowania decyzji, które są w rozmaity sposób obarczone przeszłymi doświadczeniami, indoktrynacją i wpływem sił społecznych, nie stwarza się samo. Ponieważ w pakiecie z tymi programami występują instynktowne popędy, do głosu dochodzą procesy fizjologiczne. No powiem wam tak, jeśli się to przeczyta co najmniej dwa razy, albo kilka najlepiej, to naprawdę można zrozumieć z tego słownika, czym tak naprawdę jest nasze ego, przychwycić się na tym, jacy my jesteśmy w pojmowaniu ego, czym jest ego. No dobra, a teraz do konkretów, czyli przeczytam wam wybrane przeze mnie fragmenty, sentencje o ego z części Natura Jaźni. Wszelkie aspekty ludzkiego życia mają przemijający charakter. Dlatego też trzymanie się jakiegokolwiek z nich w ostatecznym rozrachunku przysparza bólu i przynosi poczucie straty. Każde zdarzenie jest jednak okazją do poszukiwania w swoim wnętrzu źródła życia, które jest wiecznie obecne, niezmienne i nie podlega utracie oraz niszczącemu działaniu czasu. Szukam kolejnego fragmentu, który sobie dla Was wybrałem i zaznaczyłem. To będzie krótka sentencja z tej samej części Natura Jaźni. Dobrze jest przez cały czas pamiętać, że ego, umysł nie doświadcza świata, lecz jedynie własnej percepcji świata. Kolejny fragment. Budzenie się świadomości to postępujący proces. Rozwój duchowy jest przyspieszany dzięki zrozumieniu prawdziwej natury ego. Nie jest ono wrogiem, którego należy zaatakować lub pokonać, ani złem, które trzeba unicestwić. Rozpuszcza je współczujące zrozumienie. To jest piękne. A teraz fragment z części Wyrzeczenie się jaźni. Zasadniczy charakter pracy duchowej polega na pozostawaniu skupionym na tym, co wyłania się z każdą chwilą i byciu świadomym, co doświadcza i gdzie to jest doświadczane.
Inny fragment, tym razem z części Boskość jaźni. Wraz ze świadomym postrzeganiem rzeczywistości ustaje wszelka nauka. Umysł cichnie. W spokoju i bezruchu wszystko, co istnieje, promienieje swoim własnym znaczeniem oraz prawdą i pokazuje, że natura istnienia jest oszałamiająco niebiańska. Wszystko emanuje swoją boską esencją jako istnienie samo w sobie. To, co jest i to, co jest boskie, są jednym i tym samym. Życie, podobnie jak istnienie, jest pozbawione przeciwieństw. Tak jak prawda nie ma swojego przeciwieństwa w postaci samoistnej pseudorzeczywistości, takiej jak fałsz. Prawda jest obecna albo nie. Boskość, Bóg, wszystkość, jedność i absolut są wszystkim, co jest. Nie może istnieć żadne przeciwieństwo Boga. Tylko prawda jest prawdziwa. Nic innego nie istnieje. Wszelki strach wynika więc z przywiązania do formy ze względu na iluzję, że forma jest koniecznym warunkiem istnienia. Spontaniczność życia jest wyrazem swobodnie oddziałujących na siebie esencji. Cud stworzenia jest nieprzemijający, a wszelkie życie ma udział w boskości jego źródła, ponieważ wszystko, co istnieje, wyłącznie na mocy boskiego rozporządzenia. Kiedy objawia się świętość życia, towarzyszy jej wewnętrzna wiedza na temat tego, co oznacza fraza Gloria in excelsis Deo. Oświecenie. Oświecenie nie jest stanem, który należy osiągnąć. To jedynie pewnik, któremu należy się poddać, ponieważ jaźń jest już naszą rzeczywistością. To jaźń przyciąga człowieka do wiedzy duchowej. I jeszcze o jaźni. Jaźń jest jak wewnętrzna babcia, która czuwa nad dzieckiem, by nie zapomniało zabrać swojego płaszcza przeciwdeszczowego lub opłacić czynszu. Bóg nie jest złowrogi, lecz kochający. Strach rodzi się w wyobraźni.
O życiu. Życie jako takie nie ustaje, a jedynie zmienia formę. Źródłem i istotą życia jest Bóg, którego śmierć nie dotyczy. Nie można utracić swojego źródła. Śmierć jest końcem jednego rozdziału z serii historii, które ostatecznie kończą się tylko wtedy, gdy ego autor poddaje się swojemu źródłu. Świadomość istnienia i znajomość Boga to radykalnie i czysto subiektywne doświadczenie. Nie ma nawet hipotetycznej możliwości, by rozum mógł dojść do prawdy. Prawda jest poznawalna jedynie wtedy, gdy jest się z nią tożsamym. Korzystając z wewnętrznej obserwacji, uświadamy sobie coś, co pozostaje niezmienne i takie samo bez względu na to, co dzieje się w świecie zewnętrznym bądź na poziomie ciała, emocji czy umysłu. Wraz z tą świadomością pojawia się stan całkowitej wolności. Wewnętrzna jaźń została odnaleziona. Odkrywamy, że cichy stan świadomości, który leży u podstaw wszelkiego ruchu, aktywności, dźwięku, uczucia i myśli, to ponadczasowy wymiar spokoju. I jeszcze o prawdzie. Prawda jest rzeczywistością. Nieprawda jest fałszywa, ponieważ nigdy nie istniała i tym samym nigdy nie została zarejestrowana. Dlatego wykazuje, w cudzysłowie, fałszywą, brak prawdy, reakcję na testowanie świadomości. Świadomość reaguje tylko na to, co jest lub było w rzeczywistości. Źródłem świadomości jest absolutna rzeczywistość, klasycznie nazywana prawdą. I o prawdzie jeszcze jedna sentencja. Prawda jest radykalną prostotą i boską oczywistością. To jedność. Słowo jedność oznacza pełnię tożsamości istnienia. Wszystko jest kompletne z racji bycia sobą. Nie potrzeba żadnych opisów ani określeń. Wszystkie one rozpraszają uwagę. Nawet samo bycie świadkiem nie wymaga myślenia. Nie ma konieczności ubierania rzeczywistości w słowa. To nie wzmacnia tego, co jest, a raczej to umniejsza.
I ostatnia dzisiaj sentencja z tej książki, która dla mnie niesie wielkie bogactwo różnego rodzaju bardzo mądrych, ciekawych myśli i inspiracji. Nie ma rozdziału między Stwórcą a stworzeniem. Nie ma podmiotu ani przedmiotu. Są jednym i tym samym. Takie pojęcia jak nowy czy stary to tylko nieistniejące punkty widzenia, jak teraz czy wtedy. Jesteśmy nieustannymi świadkami stworzenia w samym momencie kreacji. To, czego jesteśmy świadkami, to ręka Boga, która przejawia się jako doświadczenie. Świadomość jest okiem lub świadkiem, a stworzenie jest dziełem nieskończonej jaźni. <clears throat> Przepraszam. W obecności Boga ustaje wszelkie cierpienie. Człowiek powrócił do swojego źródła, które nie różni się od jego jaźni. To tak, jakbyśmy zapomnieli jakiś sen albo właśnie się z niego przebudzili. Wszystkie obawy okazują się bezpodstawne. Wszystkie zmartwienia są głupimi wytworami wyobraźni. Nie ma przyszłości, której trzeba się obawiać, ani przeszłości, której należy żałować. Nie ma zbłąkanego ego jaźni, które wymaga skarcenia lub korekty. Nie ma niczego, co potrzebuje zmiany bądź ulepszenia. Nie ma niczego, co byłoby powodem wstydu lub poczucia winy. Nie ma żadnego innego, od którego można się oddzielić. Straty nie są możliwe. Nic nie trzeba robić. Nie jest wymagany żaden wysiłek, a człowiek jest wolny od nieustannego przypływu pragnień i pożądania. No i z tym Was, moi drodzy, pozostawiam i do następnego czytania książek. Trzymajcie się, cześć.